Cześć! Hej i witam w kolejnym filmiku. Przed poprzednie vlogi to były vlogi z Izraela. Co robiłyśmy, co warto zobaczyć, bardziej takie dla pamięci mojej i, i przyjaciółek, z którymi byłam. A teraz nagram filmik o tym, ile wydałyśmy w Izraelu. Bo z Polski loty są dosyć tanie do Izraela, ale na miejscu, ja się nawet zdziwiłam, jest drożej niż myślałam. Um, są to ceny, no nie wiem, takie po prostu zachodnie. Ja myślałam, że będzie tak porównywalnie do Polski. <laughs> Może to był mój błąd, może ja jestem naiwna, ale no, troszeczkę było drożej niż myślałam. Więc jest oczywiście kilka haków, które można wykorzystać, żeby wydać mniej, ale na razie powiem o takich podstawowych rzeczach, na które my wydałyśmy pieniądze i jak to wyglądało. W Izraelu walutą jest szekel i to jest praktycznie prawie jeden do jednego. Jeden do jeden, jeden szekel to jest złotówka i dwanaście groszy. No, praktycznie jeden do jednego można liczyć. E, ogólnie no, podróże zazwyczaj dzielą się na trzy największe rzeczy, no może na cztery rzeczy. Pierwsze to są loty, drugie e, hotel, zakwaterowanie, no, nocleg, jedzenie i czwarte to są takie dodatki, y, jak wstępy gdzieś, albo no takie dodatkowe rzeczy. Więc my na tym pierwszym e, e, odcinku wydałyśmy za, za sam samolot. Jak nasza wycieczka w ogóle była strasznie nieplanowana, chyba tydzień przed wlotem zarezerwowałyśmy bilety. I to właśnie dlatego, że znalazłyśmy super tanie bilety. Mm, mniej niż dwieście złotych zapłaciłyśmy za osobę, za podstawowy bilet mm, z bagażami. Yy, I tu pierwszy hak. <laughs> Hak, porada może, jak się jedzie w trzy osoby, ja jechałam z dwoma, dwoma innymi osobami, jak się jedzie w trzy osoby, a jedzie się jakimś Wizz Airem albo Ryanairem, to wtedy trzeba dokupować dodatkowo walizki, więc jeżeli się w trzy osoby jedzie, no to można na przykład dokupić tylko dwie dodatkowe i pomiędzy te trzy osoby się zmieścić, jeżeli jesteście w stanie. Nam było ciężko, <laughs> naprawdę ciężko, ale dałyśmy radę. No i to tam zaoszczędza, nie wiem, no mniej niż sto złotych, ale zawsze coś zaoszczędza. Tak, więc my znalazłyśmy lot, to jest kolejna porada w sumie, e, może nagram cały film, jak znajdować, jak podróżować za tanio. Ale e, my znalazłyśmy lot z, e, z Poznania do Tel Awiwu i to był za dosłownie pięćdziesiąt osiem albo dziewięćdziesiąt osiem złotych, a potem z Tel Awiwu do Krakowa.
Lot. Takie były najtańsze, no bo połączenia między Warsz- Warszawa a miasto polskie, no to to jest trzydzieści ileś złotych, a z kartą studencką nawet może być mniej. E, więc tak, to był nasz pierwszy wydatek. Kolejny wydatek w kategorii transport e, to będzie autobus z lotniska do e, miasta jakiegokolwiek. My akurat jechałyśmy do Jerozolimy i pomiędzy lotniskiem w Tel Awiwie a Jerozolimą jeździ co godzinę o pełnej godzinie i kosztowało nas szesnaście złotych w jedną stronę. Potem w Jerozolimie była opcja tramwaju, bo autobus nie wysadza cię w centrum, w tym takim starym, starym mieście praktycznie, tylko wysadza gdzieś na, na obrzeżach. To była noc i jest tam na szczęście tramwaj, czego też się nie, nie spodziewałyśmy. Ale jest tam tramwaj i można, y, można zapłacić za przejazd. My wybrałyśmy jednak nie płacić i zaryzykować. Jeden przejazd kosztuje sześć złotych. Jedna rzecz, jakiej my nie wiedziałyśmy, więc był, yy, po pierwsze byłyśmy w szabat, w piątek w Jerozolimie i to nam troszeczkę utrudniło, bo yy, nie miałyśmy jak wyjechać, ciężej było wyjechać z Jerozolimy do Tel Awiwu w ten dzień, bo to jest ich, to jest ich niedziela e, praktycznie, szabat to jest niedziela, e, wszystko jest pozamykane. Sklepy też są pozamykane, niektóre tylko były otwarte i z racji tego, że my chciałyśmy się akurat wydostać z Jerozolimy do Tel Awiwu w szabat, zapłaciłyśmy troszeczkę więcej za autobus, bo zwyczajne autobusy nie jeżdżą. Musiałyśmy jechać specjalnym autobus, specjalnym autobusem, takim mniejszym, który praktycznie czeka na to, aż ludzie się wypełnią i dopiero wtedy jedzie. I ten autobus nas kosztował nas trzydzieści pięć e, szekli, no czyli czterdzieści złotych. E, kolejną rzeczą to są bilety w, e, po mieście w Tel Awiwie. Jeden bilet, e, ogólnie żeby móc jeździć transportacją miejską, to są autobusy głównie, e, to trzeba kup- wykupić kartę, która kosztuje pięć szekli, jest to niezwrot, nie, nie dostaje się zwrotu za to. E, trzeba wykupić kartę, a potem e, ją się doładowuje i jeden przejazd kosztuje sześć szekli. Więc znowu, no moim zdaniem dosyć drogo. My w sumie w większości e, chodziłyśmy pieszo, bardzo dużo chodziłyśmy i też jeździłyśmy bez biletów kilka razy. Kilka razy kupiłyśmy bilet. No i miałyśmy szczęście, że nas nikt nie złapał. Nie polecam tego. Raczej, no to już wasza decyzja, czy chcecie kupować bilet, czy nie. Trzeba wyczuć i być pilnym, czujnym, czy nie ma jakichś kanarów. Bo my nawet nie sprawdziłyśmy, jak kanarzy, kanarowie, kanarzy wyglądają w Tel Awiwie, <laughs> więc tylko e, rozglądałyśmy się. Mm.
Ostrożnie. Jedną rzeczą dosyć istotną, przydatną i zaoszczędza czas i pieniądze, informacja jest to taka, że na Morze Martwe z praktycznie dojeżdża się trzeba przez Jerozolimę. Więc jeżeli polecam najbardziej chyba e, sposób zwiedzania, kolejność zwiedzania taką, że z, od razu z lotniska jedzie się prosto do Jerozolimy, spędza się trochę, jedzie się nad Morze Martwe, z Morza Martwego przez Jerozolimę z powrotem i potem do Tel Awiwu i już się wylatuje z Tel Awiwu. My tego nie wiedziałyśmy, więc pojechałyśmy do Jerozolimy, wróciłyśmy do Tel Awiwu, potem nad morze, do Jerozolimy, nad Morze Martwe, z powrotem do Jerozolimy i do Tel Awiwu. Więc troszeczkę więcej wydałyśmy na transport, no było to szesnaście szekli w jedną stronę, szesnaście złotych praktycznie w jedną stronę, no, no ale to jest już czterdzieści złotych, które można by zaoszczędzić, czyli jeden lunch. E, więc to jest taka porada. Kolejny punkt to hotel w Jerozolimie, to jest kolejny wydatek w Jerozolimie. E, za, e, za jedną noc, za trzy osoby zapłaciłyśmy sześćset złotych. Więc to jest dosyć dużo moim zdaniem. To nie był jakiś nie wiadomo jaki hotel, tylko apartament jeden, no sortowanie cena od najniższej e, to było, ale, ale przyzwoita. Najniższa cena, ale przyzwoita jeszcze. Ale no my też rezerwowałyśmy tydzień przed, e, przed przyjazdem, albo może nie wiem, dziesięć dni max, wydaje mi się, że tydzień. Więc też te ceny były po prostu wyższe. Um, już w Tel Awiwie byłyśmy takie um, sprytne, <laughs> że zamiast hotelu y, nocowałyśmy z, przez Couchsurfing. Y, miałyśmy hosta na trzy noce. Couchsurfing, dla tych, co nie wiedzą, to jest strona internetowa albo aplikacja po prostu, która łączy, na której można znaleźć sobie hosta, y, osobę, która za darmo praktycznie przenocujecie, w zamian za oczywiście jakąś wymianę kulturową. Raczej to nie jest, że przyjeżdżasz sobie na za darmo, tylko bardziej oni cię przenocują, wymieniacie swoje doświadczenia, rozmowy, czasami można, nie wiem, razem gotować. I ty też możesz przyjmować ludzi i ich gościć i pokazać im swoje miasto. To wszystko jest po prostu za darmo, to jest bardziej wymiana doświadczeń za nocleg. Tak, więc to jest e, druga część noclegu, za którą my nie płaciłyśmy, więc na tym bardzo dużo zaoszczędziłyśmy, więc łącznie za hotele po prostu wydałyśmy tylko sześćset złotych na trzy osoby, czyli po dwieście złotych. Po dwieście złotych w, e, przez całe pięć dni wydałyśmy na hotele.
Ogólnie, tak przykładowo, woda w Jerozolimie kosztuje osiem złotych. Butelka wody kosztuje osiem złotych, e, więc no jest tam drożej, jest. Jeżeli chodzi o ceny jedzenia, to na obiad tak mniej więcej wydawały, wydawałyśmy w restauracji już pięćdziesiąt złotych. Na, na jakimś bazarze, markecie można trzydzieści wydać na przykład, albo w jakiejś takiej, w jakimś, no nie w restauracji po prostu, to tak spokojnie można trzydzieści liczyć. My jadłyśmy dwa posiłki mniej więcej w ciągu dnia i jakieś tam dodatki, które sobie kupowałyśmy, no to załóżmy dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych dodatkowo, więc około sto złotych dziennie na posiłki. Ale czasami więcej coś się kupowało, więc zaokrągliłam yy, i na jedzenie wydałam sześćset złotych. I my chodziłyśmy do wegańskich restauracji głównie, albo jadłyśmy falafela na, na ulicy. Kolejnym takim wydatkiem, no może niekoniecznie większym, ale takim e, myślę, który jest bardzo warty wydania, e, to jest e, wstęp na Morze Martwe. I taki wstęp, my byłyśmy na Kalia Beach, e, bardzo ładna. Chociaż myślę, że ze zdjęć widziałam ładniejsze, e, ale to są zdjęcia, więc nigdy nie wiadomo. Kalia po prostu była najbliżej, więc my wybrałyśmy ją. Wstęp na, na plażę kosztuje pięćdziesiąt sześć szekli e, jako bilet normalny, a jako bilet ulgowy to kosztuje czterdzieści sześć szekli. Ulgowy, czyli studencki. Praktycznie to wydałyśmy na ten wyjazd, nie, nie wchodziłyśmy do jakiegoś muzeum, że trzeba było płacić, bo ja jestem zdania, jeżeli w Warszawie niekoniecznie się do muzeum wchodzi, to może na mieście też nie warto. Wolę bardziej porozmawiać z lokalnymi, pochodzić po mniej znanych miejscach, więc jedyny, jedyny taki, taki turystyczna atrakcja to było to Morze Martwe. Aha, jeszcze się tak trafiło, e, tak trafiło, że miałam szczęście i sto złotych e, jakiś facet, we vlogach można zobaczyć czemu, e, po prostu z ulicy dał <laughs> mi. Więc tak wyszło, więc o te sto złotych trochę mniej wydałam. No ale łącznie e, wydałam tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. Wiadomo, lot jak się znajdzie, e, to będzie, jak znajdziecie inny, no to będzie inna cena. Uważam, że nie jest to drogo. Nie wiem, jak wy uważacie, możecie zostawić w komentarzu. E, jak ktoś był w Izraelu, to jestem ciekawa, ile mniej więcej wydał. Czy ja... Ja staram się ogólnie być dosyć oszczędna, ale z głową. Jak podróżuję, czasami nawet za bardzo oszczędna moim zdaniem. No jestem ciekawa, jak, jak Ile wy wydaliście? Jest już późno. <laughs> Jest już późno. Poświęcenie. Nie mogłam się zebrać przez e, sześć miesięcy do nagrania tego filmiku, ale mam nadzieję, że komuś pomoże, jak ktoś planuje jechać do em, Tel Awiwu, Jerozolimy lub gdziekolwiek e, w Izraelu. E, do zobaczenia w kolejnym filmiku. <laughs>